Przy płytach fundamentowych zakładamy, że to jest koszt około czterystu, od czterystu pięćdziesięciu złotych za metr kwadratowy w górę dla obiektów do tysiąca metrów, bo im większy obiekt, tym koszta stałe związane z płytą fundamentową maleją, więc dla większych obiektów ta cena odpowiednio spada. Ponieważ my specjalizujemy się w obiektach do tysiąca metrów kwadratowych, to tak naprawdę ten szacunek proszę przyjmujcie dla tego typu obiektów. To, co jest istotne, jeżeli chcemy tą, tą płytę fundamentową następnie zatrzeć przykładowo na gładko i wykonać posadzkę przemysłową, należy szacować w całej Polsce około pięćdziesiąt złotych za metr kwadratowy wykonania posadzki. Słyszycie teraz pracę, dlatego że my cały czas kończymy naszą nową siedzibę, więc nie przestraszcie się, że słyszycie w tle piłę czy wiertarkę. Jak już mamy przygotowany fundament, należy przejść do kosztu konstrukcji, okładzin, orynnowania i tutaj warto zwrócić uwagę, ile co kosztuje. Tak naprawdę my szacujemy, że hala w zależności od wysokości, szerokości, długości, ilości modułów waha się w granicach od ośmiuset do tysiąca stu złotych z metra za gotowy obiekt do wykończenia wewnętrznego. Więc jeżeli mówimy o konstrukcji, to szacujemy, że to się zaczyna od około dwustu dziewięćdziesięciu złotych netto do czterystu pięćdziesięciu, w zależności od tego, jak duża jest ta konstrukcja, jak jest wysoka, czy ma, czy ma antresolę, w jakiej jest strefie wiatrowej, jakiej jest śniegowej, więc wiele aspektów, które należy wziąć w, w szacunkach początkowo, ale bazowo przyjmijcie sobie około dwieście dziewięćdziesiąt złotych z metra do obliczeń. Montaż konstrukcji waha się od osiemdziesięciu do stu złotych z metra kwadratowego. Montaż okładzin, rynien i materiałów w ogóle do wykonania hali to jest około od osiemdziesięciu pięciu złotych z metra kwadratowego. Należy przyjąć w, w kalkulacjach. Montaż okładzin jest od czterdziestu złotych z metra kwadratowego, w zależności od tego, czy kładziemy poziomo, pionowo, ilości obróbek blacharskich, które musimy wykonać, więc tak naprawdę macie pełne kwoty do dokonania włas-, własnych obliczeń. Posłużę się tutaj ściągą, bo mam dla was małą perełkę. Na przykładzie tej hali tak naprawdę możecie zobaczyć stolarkę otworową w postaci drzwi, bram, e, okien, więc tak naprawdę jeżeli mówimy o drzwiach dwa na sto, dwa, dwa metry wysokie, sto metrów szerokie, to mówimy o cenie tysiąc, na naszym przykładzie tysiąca siedmiuset złotych. Drzwi dwa metry na dziewięćdziesiąt centymetrów, drzwi, e, Peposz to jest koszt dwa tysiące dwieście złotych. Witryny, te, które widzicie u góry, trzy metry długie, met, trzy metry długie, e, me-, metr szerokie, mówimy tu o tysiącu trzystu złotych. Witryny z opcją otwierania z jednej z części to jest tysiąc siedemset złotych, witryny z opcją otwierania dwóch części to jest dwa tysiące złotych. Jeżeli mówimy o pokryciu dachowym płytą, e, szesnastką, szesnaście centymetrów to jest, e, ty-, sto siedemdziesiąt złotych z metra kwadratowego, dwanaście centymetrów, e, płyty sto czterdzieści złotych z metra kwadratowego. Dlaczego płyta dachowa jest grubsza od tej ściennej? Dlatego z samej fizyki wynika, że ciepło pójdzie do góry, więc izolujemy, e, izolujemy grubszą warstwą od dachu. Orynnowanie kosztowało nas siedem tysięcy dziewięćset złotych netto. Obróbki blacharskie całego obiektu, który ma po prawie tysiąc metrów kwadratowych, trzynaście tysięcy sześćset złotych.